Niewiele sił ukształtowało historię ludzkości tak bardzo jak głupota. Pomyśl o niepotrzebnych wojnach, o uprzedzeniach trwających przez wieki, o katastrofalnych decyzjach politycznych, o błędach powtarzanych pokolenie po pokoleniu. Często to nie wyrachowane zło przynosiło tragedię, ale nieświadoma, ślepa i uporczywa głupota. Arthur Schopenhauer, jeden z najbardziej krytycznych i realistycznych filozofów nowoczesności, widział to wyraźnie. Dla niego głupota była rodzajem stałego cienia ludzkości, zawsze obecnego, zawsze aktywnego, zawsze niebezpiecznego. A najbardziej niepokojące jest to, że w przeciwieństwie do zła, które często można zidentyfikować i zwalczać, głupota działa podstępnie, zamaskowana jako normalność, zdrowy rozsądek, a nawet cnota. Mówił, że głupota jest wrogiem straszniejszym niż zło, ponieważ przed złem możemy się bronić, ale przed głupotą jesteśmy prawie zawsze bezbronni. To dlatego, że głupi nie rozpoznaje własnych ograniczeń, wręcz przeciwnie. Im bardziej ignorant, tym bardziej przekonany o swoich opiniach. Głupota ludzka nie ogranicza się do braku formalnej inteligencji. Nie chodzi o IQ czy tytuły akademickie. Dla Schopenhauera była ona związana z próżnością, dumą i niezdolnością do krytycznej refleksji nad sobą i światem. Głupi to nie ten, który nie wie, ale ten, który nie chce wiedzieć. A ta odmowa uczenia się, kwestionowania i korygowania prowadzi do niszczących konsekwencji. To ona utrwala niesprawiedliwości, rozprzestrzenia uprzedzenia, karmi fanatyzmy. To ona niszczy przyjaźnie, rodziny i całe społeczeństwa. W tym wideo zgłębimy surowe prawdy, które Schopenhauer zostawił nam o ludzkiej głupocie. Są to niewygodne refleksje, ale niezbędne, bo tylko uznając siłę tego niewidzialnego wroga, możemy się przed nim chronić, nie tylko w innych, ale i w sobie samych. Bo największa tragedia to nie życie w świecie pełnym głupców. Największa tragedia to gdy my sami, nieświadomie, dajemy się prowadzić głupocie. Prawda 1. Głupota rodzi się z próżności. Dla Schopenhauera próżność była jedną z najgłębszych korzeni ludzkiej głupoty. Człowiek próżny nie szuka prawdy, ale tylko tego, by wydawać się inteligentnym w oczach innych. Zamiast przyznać się do swojej ignorancji, woli podtrzymywać kruche opinie z absolutnym przekonaniem, tylko po to, by nie czuć się pomniejszonym. W ten sposób próżność oddala go od mądrości i więzi w głupocie. Obserwował, że próżność jest tak potężna, że sprawia, iż ludzie wolą zaprzeczać oczywistości, niż przyznać się do błędu. Ta odmowa uznania własnej winy to właśnie to, co przemienia ignorancję w głupotę. Nie brak wiedzy poniża człowieka, ale duma, która uniemożliwia mu uczenie się. Seneka wieki wcześniej już dostrzegł coś podobnego.
Niemożliwe jest, by człowiek nauczył się tego, co uważa, że już wie. Próżny żyje dokładnie w takim stanie. Wierzy, że ma już wszystkie odpowiedzi i dlatego zamyka drzwi umysłu na jakiekolwiek nowe lekcje. W psychologii Carl Jung opisał to zjawisko jako nadmierną identyfikację z personą, społeczną maską, którą zakładamy, by wydawać się lepszymi niż jesteśmy naprawdę. Problem w tym, że im bardziej przywiązujemy się do maski, tym bardziej oddalamy się od wewnętrznej prawdy. Próżność zatem nie tylko oszukuje innych, ale przede wszystkim nas samych. W codzienności widzimy, jak próżność karmi głupotę. Profesjonalista, który woli wymyślać usprawiedliwienia zamiast przyznać się do prostego błędu. Przyjaciel, który upiera się przy dyskusji na tematy, których nie zna, tylko po to, by nie wydawać się ignorantem. Polityk, który broni absurdalnych idei nie z przekonania, ale z dumy, by nie cofnąć się. To paradoks próżności. W poszukiwaniu szacunku człowiek staje się śmieszny. W poszukiwaniu pozoru mądrości ujawnia swoją głupotę. Prawdziwa inteligencja nie boi się przyznawać do błędów, bo wie, że błąd to tylko stopień na drodze do mądrości. Schopenhauer przypomina nam, że głupota rodzi się, gdy próżność dusi pokorę. Dlatego pierwszym krokiem, by nie być niewolnikiem głupoty, jest kultywowanie odwagi, by powiedzieć „nie wiem”. Ta prosta fraza otwiera drzwi do nauki i zamyka je przed głupotą. Prawda 2. Głupota karmi się opinią większości. Schopenhauer obserwował z ironią i goryczą, że większość ludzi nie myśli samodzielnie, tylko powtarza to, co słyszy. I właśnie tam głupota znajduje żyzny grunt, w nawyku podążania za masą bez refleksji. Dla niego opinia większości rzadko była znakiem prawdy, była raczej sumą indywidualnych ignorancji. Mówił, opinia publiczna to najniższa forma zbiorowej świadomości. Za tą ostrą wypowiedzią kryła się konstatacja, że ludzie napędzani potrzebą przynależności wolą dostosować się do tego, co wszyscy wierzą, zamiast stawić czoła dyskomfortowi myślenia inaczej. Rezultatem jest stado, które maszeruje razem, nawet jeśli w stronę przepaści. Marek Aureliusz wieki wcześniej już ostrzegał w swoich rozmyślaniach: kochaj prawdę, nawet jeśli nikt inny jej nie kocha. Żyj zgodnie z nią, nawet jeśli wszyscy ją odrzucają. To jest stoickie antidotum na głupotę mas. Odwaga, by podtrzymywać zasady nawet wtedy, gdy idą pod prąd. W psychologii Jung zidentyfikował to zjawisko jako mentalność stada. Jednostka, rozpuszczając się w zbiorowości, traci zdolność krytyczną. Dominuje zbiorowe nieświadome, a osobista odpowiedzialność znika. W ten sposób tłumy stają się niebezpieczne, bo każda osoba z osobna mogłaby kwestionować, ale w grupie podąża bez myślenia.
W codzienności widzimy, jak to się manifestuje. Intelektualne mody, które wszyscy powtarzają bez zrozumienia. Gotowe frazy rzucane w rozmowach jak mądrości. Wierzenia odziedziczone po rodzinie czy społeczeństwie, przyjmowane bez badania. Gdy ktoś kwestionuje, jest nazywany dziwnym, aroganckim czy nawet niebezpiecznym. Głupota wzmacnia się, gdy mylimy ilość z jakością. Wielu wierzy, że jeśli wszyscy tak myślą, to musi być prawda. Ale historia jest pełna przykładów, które dowodzą czegoś przeciwnego. Tłumy już oklaskiwały tyranów, podtrzymywały niesprawiedliwości i prześladowały niewinnych. Schopenhauer zaprasza nas do nieufności wobec opinii większości i do kultywowania odwagi indywidualnej, jasności umysłu, bo myślenie samodzielne to akt najrzadszy i najcenniejszy w świecie zdominowanym przez chór głupoty. Prawda 3. Głupiec myli informacje z mądrością. Żyjemy w erze, gdzie informacja jest wszędzie. Każdy za pomocą kilku kliknięć może uzyskać dostęp do milionów danych, opinii, statystyk, chwytliwych fraz. Ale, jak ostrzegał Schopenhauer, informacja nie jest synonimem mądrości. Głupiec to ten, który wierzy, że gromadzenie fragmentów wiedzy czyni go mądrym, podczas gdy w rzeczywistości tylko powtarza bez zrozumienia. Mówił, że zbyt dużo czytania może uczynić człowieka powierzchownym, jeśli nie nauczy się też reflektować. Ta fraza jest jeszcze bardziej aktualna w naszych czasach, gdzie wszyscy mają opinię na każdy temat, ale niewielu zatrzymuje się, by przetrawić to, co konsumują. Głupi żyje pełen informacji z drugiej ręki, niezdolny do wypracowania własnego poglądu. Seneka też już ostrzegał w swoich listach, nie liczy się liczba książek, ale jakość tego, co czytamy. To samo dotyczy życia. Nieważne, ile danych znamy, ale jak bardzo one zmieniają nasz charakter i sposób działania. W psychologii Carl Jung mówił o różnicy między racjonalną wiedzą a wewnętrzną mądrością. Dla niego mądrość nie pochodzi z gromadzenia teorii, ale z integrowania wiedzy z żywym doświadczeniem duszy. Bez tej integracji wsa wiedza pozostaje powierzchowna, jak ozdoba, która nic nie dodaje do istoty. W codzienności widzimy ten błąd wyraźnie. Ludzie cytują statystyki, by wygrywać dyskusje, ale nie zmieniają własnych postaw. Powtarzają filozoficzne frazy bez ich praktykowania. Napełniają się kursami, dyplomami i tytułami, ale nadal działają z tą samą małostkowością, nietolerancją i brakiem charakteru. Informacja bez refleksji to tylko próżność w przebraniu. Prawdziwa inteligencja nie mierzy się ilością danych, które nosimy, ale głębokością, z jaką je stosujemy. Mądry to ten, który przemienia każdą lekcję w praktykę, każdy koncept w życie, każdą teorię w działanie.
Schopenhauer w swoim sceptycyzmie śmiał się z erudytów, którzy chwalili się swoimi książkami, ale byli niezdolni do godnego zachowania w codzienności. Dla niego to była tylko kolejna forma głupoty, mylenie powierzchni informacji z esencją mądrości. W cichości wyeliminuj nawyk gromadzenia bez refleksji, bo mądrość to nie mieć dużo w pamięci, ale żyć w sposób spójny z tym, co naprawdę ważne. Prawda 4. Głupota ujawnia się w niezdolności do autokrytyki. Jednym z najbardziej charakterystycznych cech głupoty, według Schopenhauera, jest całkowita niezdolność do uczciwego spojrzenia na siebie. Głupiec wierzy, że zawsze ma rację, uważa swoje opinie za niepodważalne i nigdy nie przyznaje, że może się mylić. Ta brak autokrytyki to, co go utrzymuje w błędnym kole ignorancji i arogancji. Schopenhauer obserwował, że im bardziej ograniczony jest umysł człowieka, tym bardziej nieugięty będzie w swoich przekonaniach, czyli sztywność umysłu jest proporcjonalna do jego wąskości. Mądry przeciwnie, jest elastyczny, zawsze gotowy kwestionować własne wierzenia i przeglądać wnioski w obliczu nowych argumentów. Marek Aureliusz w swoich rozmyślaniach stale ćwiczył autokrytykę. Pisał do siebie jak do kogoś innego, oceniając swoje błędy, rozproszenia i próżności. To codzienne ćwiczenie chroniło go przed pułapką głupoty, bo zmuszało do patrzenia na siebie bez masek. Seneka też ostrzegał, że nikt nie jest bardziej nieszczęśliwy niż ten, który nigdy nie bada siebie. Autokrytyka, daleka od kary, jest formą wyzwolenia. Tylko ten, kto siebie widzi, może się zmienić. Głupi, odmawiając tego lustra, pozostaje skazany na te same błędy. W psychologii Jung przypomina nam, że cień, wszystko to, co negujemy lub ukrywamy przed sobą, jest nieunikniony. Ale kto nie praktykuje autokrytyki, jest skazany na projekcję tego cienia na innych. To hipokryta, który krytykuje w innych to, czego nie akceptuje w sobie. To nietolerancyjny, który widzi wrogów wszędzie, bo nie rozpoznaje własnych wad. W codzienności brak autokrytyki objawia się w różnych formach. Przyjaciel, który nigdy nie przeprasza, kolega, który upiera się przy tych samych błędach nawet po feedbacku, lider, który obwinia wszystkich innych za porażki zespołu. Z czasem te osoby tracą wiarygodność i szacunek, bo ich arogancja ujawnia słabość. Autokrytyka to znak dojrzałości i odwagi. Głupi chroni się za iluzją doskonałości, mądry wzmacnia się, przyznając do swojej niedoskonałości. Wyeliminowanie niezdolności patrzenia w głąb siebie to pierwszy krok do pokonania głupoty w nas samych. Bo jak przypominał Marek Aureliusz, błąd nie tkwi w upadku, ale w odmowie powstania. Prawda 5. Głupiec reaguje gniewem, gdy jest konfrontowany.
Nic nie ujawnia głupoty szybciej niż sposób, w jaki osoba reaguje, gdy jest sprzeciwiana. Mądry słucha, rozważa i jeśli trzeba, dostosowuje stanowisko. Natomiast głupiec, gdy jest konfrontowany, odpowiada irytacją, agresją i atakami osobistymi. Gniew staje się jego bronią, bo brakuje mu solidnych argumentów. Schopenhauer mówił, że dyskutować z głupcem to jak walić pięściami w poduszki. Im mocniej bijesz, tym bardziej się nadymają. Głupi nie szuka prawdy, ale tylko zwycięstwa w debacie, a gdy czuje, że może przegrać, ucieka się do furii. Ta niezdolność do zachowania spokoju to jasny znak słabości intelektualnej i emocjonalnej. Seneka w swoim traktacie o gniewie przypominał, że wściekłość to forma tymczasowego szaleństwa. Dla niego ten, kto reaguje furią na konfrontację, ujawnia, że jest opanowany przez namiętności, nie przez rozum. Gniew w takich przypadkach to nie siła, ale desperacja. Marek Aureliusz też ostrzegał siebie przed tym impulsem. W swoich rozmyślaniach pisał: jeśli ktoś pokazuje mi mój błąd, powinienem mu podziękować, bo jeśli szukam prawdy, dlaczego miałbym się irytować na tego, kto pomaga mi ją znaleźć? Ten pogląd mocno kontrastuje z postawą głupca, który widzi w konfrontacji zagrożenie dla ego, nie szansę na rozwój. W psychologii Carl Jung widział niekontrolowany gniew jako wyraz niezintegranego cienia. Głupi nie znosi, by jego obraz zawsze mającego rację był zachwiany i dlatego reaguje z przemocą. Zamiast uczyć się, atakuje. Zamiast reflektować, eksploduje. W codzienności łatwo rozpoznać tę postawę. Kolega, który podnosi głos na spotkaniach, gdy ktoś go kwestionuje. Przyjaciel, który zrywa relacje, bo nie znosi niezgody. Krewny, który woli kłócić się do końca, niż przyznać do prostego błędu. Te wybuchy nie zdobywają szacunku, tylko ujawniają niepewność. Prawdziwa inteligencja objawia się w spokoju. Mądry nie boi się konfrontacji, bo wie, że jego godność nie zależy od bycia zawsze prawym. Natomiast głupiec, niezdolny radzić sobie z własną podatnością, przemienia każdą sprzeczność w pole bitwy. Reagować gniewem na konfrontację to niepodważalny znak głupoty. Milcząca rozwaga, przeciwnie, to znak mądrości. Prawda 6. Głupota jest niebezpieczniejsza niż zło. Schopenhauer czynił niepokojące rozróżnienie między złem a głupotą. Człowiek zły, mówił, przynajmniej wie, czego chce: szkodzić, wykorzystywać, dominować. Jego intencja jest jasna i dlatego w wielu przypadkach można ją przewidzieć i nawet zwalczać. Natomiast człowiek głupi jest nieprzewidywalny, bo działa bez świadomości konsekwencji. Nie szuka zła, ale często powoduje je w dużo większych proporcjach. Filozof obserwował, że zło można ograniczyć rozumem, głupoty nigdy.
Głupi wierzy, że działa słusznie, sprawiedliwie czy nawet heroicznie, podczas gdy w rzeczywistości otwiera drogę do tragedii. A ponieważ nie ma świadomości własnej ignorancji, nie widzi potrzeby zmiany. Seneka też ostrzegał, że nic nie jest bardziej niebezpieczne niż połączenie ignorancji i pewności siebie. Człowieka złego można się bać, ale głupca pewnego siebie jest nieprzewidywalny i dlatego jeszcze bardziej destrukcyjny. W psychologii nowoczesnej Carl Jung podkreślał coś podobnego. Nieświadomy cień jest niebezpieczniejszy niż świadome zło, bo działa bez kontroli i bez kierunku. Gdy głupota przejmuje kontrolę, rozprzestrzenia się jak ślepa siła, porywając tłumy. Historia jest pełna przykładów tego. Całe rządy podążały za absurdalnymi ideologiami, wspierane nie tylko złem niektórych liderów, ale głupotą tysięcy, którzy powtarzali bez myślenia. Rodziny zniszczone nie przez celową złośliwość, ale przez bezsensowne decyzje podjęte bez refleksji. Codzienne tragedie spowodowane nie przez nienawiść, ale przez niedbalstwo, upór czy arogancję. W codzienności też rozpoznajemy to niebezpieczeństwo. Nieostrożny kierowca powodujący śmiertelny wypadek nie dlatego, że chce zła, ale przez zaniedbanie. Kolega z pracy, który kompromituje cały projekt, upierając się przy oczywistym błędzie. Przyjaciel, który w imię szczerości niszczy relacje nieprzemyślanymi słowami. Żaden z nich nie działa ze zła, ale wszyscy powodują ból. Schopenhauer zaprasza nas do obawiania się głupoty bardziej niż zła, bo przed złem możemy się chronić. Przed głupotą często jesteśmy bezbronni. Głupiec, wierząc, że ma rację, nigdy nie wątpi, nigdy nie cofa się, nigdy nie uczy. I ta ślepa pewność czyni go niebezpieczniejszym niż zdeklarowany wróg. Prawda 7. Głupota opiera się nauce. Jednym z najbardziej frustrujących aspektów głupoty, według Schopenhauera, jest jej naturalna odporność na uczenie się. Ignorant może być nauczony, bo uznaje, że nie wie, natomiast głupiec wierzy, że już wie wszystko. I właśnie ta fałszywa pewność czyni go nieprzeniknionym dla wiedzy. Schopenhauer ironizował. Łatwiej napełnić pusty kubek niż taki, który jest już pełen błota. Kubek głupca jest zawsze pełen bezpodstawnych przekonań, uprzedzeń i opinii odziedziczonych po masie. Nie ma miejsca na nowe idee, bo trzyma się tego, w co już wierzy, pazurami, jakby jego tożsamość od tego zależała. Seneka mówił, że nikt nie uczy się, dopóki się chwali tym, co już wie. Ta próżność to największa blokada dla nauki. By rosnąć, potrzeba pokory, by się zmieniać, potrzeba uznania ograniczeń. Głupiec odrzuca oba i dlatego pozostaje w stagnacji, powtarzając te same błędy rok po roku.
Marek Aureliusz w swoich rozmyślaniach dbał o to, by codziennie przypominać sobie, że jeszcze ma dużo do nauczenia, nawet jako cesarz. To ćwiczenie pokory utrzymywało go otwartym na nowe perspektywy, w kontraście do tych, którzy w pozycjach władzy zamykają się w pewnościach i toną w głupocie. Carl Jung wyjaśniał to zjawisko jako opór ego. Prawdziwa nauka wymaga skonfrontowania się z częściami siebie, których nie lubimy widzieć, naszymi błędami, sprzecznościami, cieniami. Głupiec opiera się, bo boi się tego starcia. Wygodniej pozostać w iluzji bycia zawsze prawym. W codzienności ten opór pojawia się u kolegi z pracy, który nie przyjmuje wskazówek, u ucznia, który odrzuca rady nauczyciela, u przyjaciela, który powtarza destrukcyjne zachowania mimo licznych ostrzeżeń. Z czasem te osoby stają się więźniami samych siebie, niezdolnymi do ewolucji. Mądrość, przeciwnie, kwitnie w umyśle, który pozostaje uczniem. Prawdziwie inteligentny nie boi się przyznać do ignorancji, bo widzi w niej szansę na rozszerzenie. Natomiast głupiec woli pozostać ślepy, bo otworzenie oczu wymagałoby odwagi. Schopenhauer przypomina nam, że głupota jest odporna właśnie dlatego, że jest dumna i tylko pokora przełamuje tę barierę. Prawda 8. Wszyscy nosimy w sobie cząstkę głupoty. Być może najbardziej niewygodna prawda ze wszystkich, którą Schopenhauer podkreślał, to że głupota nie jest tylko w innych, mieszka też w nas. I właśnie dlatego jest tak niebezpieczna. Bo gdy wierzymy, że jesteśmy całkowicie wolni od niej, to właśnie wtedy najbardziej nią kierujemy. Filozof mówił, że nikt nie jest tak mądry, by być odpornym na głupotę. W większym czy mniejszym stopniu wszyscy byliśmy zbyt próżni, by przyznać się do błędu, podążaliśmy za większością bez refleksji, reagowaliśmy gniewem na krytykę, opieraliśmy się nauce z dumy. Uznanie tego to nie powód do wstydu, ale do czujności. Marek Aureliusz robił dokładnie to ćwiczenie. W swoich rozmyślaniach pisał, przypominając sobie, że też jest omylny, też może być niesprawiedliwy, też podlega błędowi. Ta pokora chroniła go przed wiarą w swoją wyższość, bo wiedział, że głupota czai się nawet u tego, kto ma absolutną władzę. Seneka też ostrzegał. Pierwszy krok mądrości to uznanie własnej ignorancji. Przyznać, że nosimy w sobie cząstkę głupoty, to co pozwala nam z nią walczyć. Kto wierzy, że jest ponad głupotą, paradoksalnie już w nią wpadł. Carl Jung opisywał to jako konfrontację z cieniem. Wszyscy mamy negowane, kruche, irracjonalne aspekty. Jeśli ich nie uznajemy, one nami rządzą zza kulis. Głupota w tym sensie jest częścią zbiorowego i indywidualnego cienia i może być pokonana tylko wtedy, gdy jest skonfrontowana twarzą w twarz. W codzienności widzimy, jak ta prawda się manifestuje.
Przyjaciel, który śmieje się z ignorancji innych, ale potyka się o te same błędy w swoim życiu osobistym. Profesjonalista, który krytykuje brak autokrytyki u innych, ale nigdy nie bada siebie. Krewny, który irytuje się uporem wszystkich, nie dostrzegając własnego. Każdy z nas w jakimś momencie był tą postacią. Uznanie głupoty w sobie jest niewygodne, ale wyzwalające, bo tylko z tą świadomością możemy jej unikać. Prawdziwa mądrość nie polega na uważaniu się za wolnego od głupoty, ale na pozostawaniu czujnym na nią w sobie. W końcu nie jesteśmy podzieleni na mądrych i głupich, ale na tych, którzy uznają swoją cząstkę głupoty i walczą z nią, i tych, którzy ją negują i są przez nią opanowani. Mądrość kultywowania jasności umysłu w świecie głupców. Po przejściu przez surowe prawdy Schopenhauera staje się jasne, że głupota to nie tylko cecha indywidualna, to siła historyczna, społeczna i psychologiczna, która przenika wszystkie epoki. To ona karmiła uprzedzenia, podtrzymywała wojny i dawała władzę katastrofalnym liderom. Ale to też ona cicho niszczy relacje, uniemożliwia naukę i utrzymuje miliony ludzi w pustych rutynach. Schopenhauer nie zapraszał nas do śmiechu z głupoty innych, ale do obawiania się jej w nas samych, bo jak dobrze wiedział, łatwo wskazywać głupców, ale trudno przyznać własne głupoty. Największe niebezpieczeństwo tkwi właśnie tu, gdy wierzymy, że jesteśmy odporni. Marek Aureliusz przypominał, nie trać czasu na dyskusję, jak powinien być dobry człowiek, bądź nim. Ta fraza może być też zastosowana do jasności umysłu. Nie wystarczy tylko dyskutować o ludzkiej głupocie. Trzeba z nią walczyć w sobie codziennie z czujnością i dyscypliną. Seneka ze swoją praktyczną jasnością nauczał, że mądry nie martwi się o podziw, ale o spójność. I ta spójność odróżnia jasność od głupoty. Kto żyje zgodnie ze swoimi zasadami, z refleksją i pokorą, już dystansuje się od głupoty, która porywa większość. W psychologii Jung wzmacnia, że droga indywiduacji, stawania się tym, kim naprawdę się jest, wymaga uznania i integracji cienia. Głupota jest częścią tego zbiorowego cienia. Negować ją to niebezpieczne, skonfrontować to transformujące. Zaproszenie jest zatem proste, ale głębokie. Nie próbuj ratować świata przed głupotą, zanim nie uratujesz siebie przed nią. Badaj swoje przekonania, kwestionuj swoją próżność, pozostawaj otwarty na naukę, praktykuj autokrytykę.
Jasność umysłu to nie stały stan, ale stałe ćwiczenie. A teraz pytam ciebie, która z tych prawd Schopenhauera najbardziej cię dotknęła? W której z nich się rozpoznałeś? Podziel się w komentarzach. Twoja refleksja może zainspirować innych do stopniowego wyzwalania się z niewidzialnej siły głupoty. Jeśli to wideo przyniosło ci jasność, zasubskrybuj kanał, polub ten materiał i udostępnij go temu, kto potrzebuje tych słów. Pamiętaj, ludzka głupota jest potężna, ale jasność umysłu jest jeszcze bardziej. I każdy akt świadomości, który praktykujesz, to małe zwycięstwo nad cieniem, który zawsze nas otacza.